Do głębszej relacji, do głębszych uczuć, tak? Nie ma tej ekscytacji, nie ma jakiegoś tam, wiecie... Do, tutaj dosłownie pomogłyby Wam jakieś nowe wrażenia, tak? Inna rzecz, że być może osoby, które były w stabilnej relacji, no było właśnie nudno, bo było stabilnie, a tutaj ktoś potrzebuje większej stymulacji, tak? Do działania. Do przyszłości odchodzi piątka pentakli, do przyszłości mm, odchodzi brak. I to jest fajne, bo odchodzi brak wsparcia emocjonalnego, brak wsparcia materialnego. <clears throat> To już za Wami, więc widzicie, to najprawdopodobniej dlatego taki sukces, tak? Znaczy to postrzegacie jako sukces zakończenie relacji lub związku, czy nawet zdrada, która być może, której się dopuściliście już i uważacie to za duży sukces, bo w końcu udało się zakończyć coś, co nie było dla Was i coś, co z kimś, kto nie dawał wsparcia ani w emocjach, ani w, w uczuciach, ani być może wsparcia materialnego. <clears throat> W podstawie sytuacji mam znowu króla buław, więc to no znowu no albo osoba faktycznie w czyimś życiu, baran, lew lub strzelec, albo po prostu w podstawie sytuacji jest, kochani, to, żeby zaryzykować, żeby, żeby odważyć się, żeby z odwagą iść do przodu, tak? Żeby nie obawiać się zaryzykować przede wszystkim, żeby działać w kierunku sukcesu w tej relacji, w tym związku nowym, może w nowej relacji, w nowym związku. No tutaj podstawą sytuacji jest ta fizyczność, ta sprawność, sprawczość też. Kierowanie się uczciwością. Tu chodzi o bycie uczciwym, bo tylko działania, jeżeli, jeżeli będziecie uczciwi, uczciwi, będą przynosić Wam korzyści, inaczej po prostu to nie pójdzie tak łatwo. To jest też czas pokonywania jakichś trudności. Moi drodzy, podstawą jest szczere zaangażowanie i tutaj o to chodzi. Szczere zaangażowanie, ciepło, taka czułość, podjęcie ryzyka. No dla singli to w ogóle jest zmiana oczywiście. Wiadomo jaka, nowa znajomość, nowe uczucie, nowa relacja. Ale tu chodzi o to, że tu są cechy w Was albo w drugiej osobie, które Was do siebie przyciągają po prostu.
I yy, no, czasami podstawą jest kochanek lub kochanka w tej sytuacji, tak, która ma miejsce. Tak może też być. A w głowie jest wisielec, więc jest takie zatrzymanie, zawieszenie. Ktoś tutaj chce się na chwilę, ma potrzebę przemyślenia pewnych spraw i wy może właśnie to się dzieje w waszej głowie, to się dzieje w waszym sercu na tym poziomie, że yy, myślicie, zastanawiacie się, medytujecie, potrzebujecie to zrobić, yy, potrzebujecie przede wszystkim zmienić perspektywę, bo to jest takie chwilowe zatrzymanie, zawieszenie po to, żeby zobaczyć coś z innego punktu widzenia. Być może, no właśnie, być może tą relację chcie, chcecie poprowadzić inaczej, tą znajomość, tak? Chcecie zobaczyć, jak to jest być, wiecie, być po stronie tej drugiej osoby, którą zostawiliście albo z którą związek się zakańcza lub zakończył. Bo być może będziecie chcieli zmienić perspektywę, zmienić punkt widzenia i postawić się na miejscu tej osoby. To znaczy tak, jakbyście chcieli w sercu, w głowie mieli to, aby postępować i zachowywać się jak ta osoba. Czyli zrobić takie lustrzane odbicie, żeby tej osobie pokazać, jak ona wobec was się zachowuje, tak? Jak postępuje wobec was. No to wiecie. A zmiana perspektywy z punktu widzenia i postawienie się na przykład w sytuacji drugiej osoby może wiele zmienić, tak? Ale też jeżeli wy zaczniecie zachowywać się jak ta osoba, no to nagle może się okazać, że albo ta osoba poczuje się mm, niespodziewanie dobrze i swojo. Dlaczego? No bo partner, partnerka zachowuje się podobnie jak on, tak? Czyli osoba dostrzega, że do siebie zaczynacie pasować. Ewentualnie jest jeszcze taka możliwość, że w sytuacji, w której wy na chwilę czy na jakiś czas stajecie się, stajecie jak gdyby w sytuacji tej osoby i postępujecie, zachowujecie się jak ona, to wtedy osoba dostrzega na przykład coś, co jej zaczyna przeszkadzać, że byliście inni, a teraz jesteście inni. Dlaczego? No właśnie dlatego. Chciałem, chciałam pokazać ci, jak ty wobec mnie postępujesz i zachowujesz się, tak? No i wtedy to jest takie pokazanie mhm, czegoś, co komuś nie odpowiada, nie pasuje, w jaki sposób się jest traktowanym, że nie chce się być tak traktowanym, a chce się być traktowanym inaczej, bo jak widzisz sam sama, ty też nie chciałbyś być tak traktowany, czy traktowana, jak mnie traktujesz. I to może być <clears throat> tego typu sytuacja. Oczywiście w związkach, w relacjach, które chcą być naprawiane, chcą się naprawiać, chcą, chcą kochani być ze sobą, pomimo jakiejś zdrady albo pomimo jakiegoś zakończenia. Bo wiecie, tu się mogła zakończyć relacja, mogła być nawet zawieszona. Tutaj mógł ktoś zakończyć związek albo mm, zawiesić te spotkania, ewentualnie wy macie to w głowie, że no trzeba tutaj zawiesić jakieś kontakty, spotkania, no albo w ogóle tą relację, no ale w tle jest jakieś zakończenie, więc albo ono faktycznie jest i wy potrzebujecie się zastanowić, co z tym zrobić i kończycie to i dzięki temu stwierdzacie, że to jest spełnienie marzeń i pragnień, że udało się zakończyć, że to był, że to była dobra decyzja, bo w tym momencie macie tutaj kogoś innego i możecie budować relacje z kimś, na kogo możecie być otwarci, tak? Bo udało się zamknąć przeszłość. W niedalekiej przyszłości jest Król Mieczy. Moi drodzy, w niedalekiej przyszłości, jeżeli chcecie naprawiać relację lub związek, jest szansa na jakieś spotkania, nie wiem, może zwrócicie się na jakąś, pójdziecie na jakąś psychoterapię albo zwrócicie się do jakiegoś psychoterapeuty i tutaj mógłby ktoś czy psycholog pomóc komuś faktycznie i tu może być takie, taka sytuacja. Czyli otrzymanie pomocy, która będzie skuteczna i pomoże waszej relacji. Ale oczywiście, jeżeli nie, nie reanimujecie tej relacji, tylko jednak wchodzicie w nową relację i dajecie szansę nowej osobie, otwieracie się na kogoś innego, no to Król Mieczy, kochani, pokazuje, że mm, albo wy, albo ta osoba no nie będzie zbyt otwarcie mówiła o swoich uczuciach, co nie znaczy, że ich nie ma. Po prostu yy, <clears throat> ta jej wrażliwość jest, czy jego bardziej ukryta, pomimo że osoba ma uczucia. Mhm. I jeżeli zdecyduje się na bycie w długotrwałej relacji i zdecyduje się na małżeństwo, no to wtedy postępuje honorowo i jeżeli złoży przysięgę małżeńską, to wtedy jest osoba wierna i lojalna. Także jedynie tyle, że no nie, jest to osoba honorowa, ale tu są zasady. Ta osoba ma swoje zasady i będzie się kierowała tymi zasadami w relacji. Karta mówi też o pomyślności. Więc albo jest tutaj ustalenie zasad, jeżeli ktoś tu komuś pomógł i nie wiem, czy to specjalista, psychoterapeuta, czy wy wspólnie ustalacie, ustalacie zasady w swojej relacji, jeżeli chcecie być dalej razem, albo ta nowa osoba ma swoje zasady, kieruje się tymi zasadami. No jest, wiecie, no yy, może być specyficzna, co nie znaczy, że nie jest yy, dobrym kandydatem czy kandydatką, bo osoba jest bardzo inteligentna, logiczna, ma te uczucia. Wydaje się, że owszem, no jest to, <clears throat> jest to w sumie wasz trygon, trygon powietrza, to może być na przykład wodnik, ale nie musi być. I, i moi drodzy, no nie należy oczekiwać, że będzie tutaj słodzenie. Ta osoba nie będzie słodzić, nie będzie używała jakichś zdrobnień, nie będzie się jakoś czule zwracać. Tutaj nie będzie takiej czułości, jeżeli chodzi o codzienność. Wtedy, kiedy trzeba, będzie, ale nie będzie tutaj takich, wiecie, czułych słówek. O, tego nie będzie, nie będzie takiego... <laughs> Nie będzie różnych zwrotów na co dzień, które które niektóre osoby mm, potrzebują mieć, tak? Żeby się utwierdzić, że ktoś kogoś kocha i ma do kogoś uczucia. No, ta osoba nie będzie w ten sposób wyrażać uczuć. Ona będzie bardziej wyrażać uczucia czynami na przykład niż słowami. O. Możecie na przykład nie usłyszeć tego magicznego słowa mm, kocham cię, a jednak osoba będzie na co dzień postępowała w sposób, w który będzie wyrażała te uczucia. Po prostu. A podobno liczą się bardziej czyny niż słowa, więc chyba dobrze. Pięć mieczy w podsta- pięć mieczy to jest wasza energia. I <clears throat> drogie, drogie, drogie bliźnięta, no, jesteście w energii troszeczkę, no właśnie, tak zadania. E, jesteście, kochani, w energii jakiegoś konfliktu. E, może konfliktu wewnętrznego, ale mm, raczej poczucia, że coś się nie udało, że coś jest wygrane, coś przegrane, że no jedno się udało, drugie się nie, nie udało, że jest i wygrany, i przegrany, nie? E, ale moi drodzy, to jest też jakby wy musicie się pogodzić z koniecznością zmiany. Albo zmiany kierunku, zmiany drogi życiowej, zmiany partnera, zmiany partnerki, tak? Jakby tu jest pogodzenie się z tą zmianą. Hmm. Może być trochę stresu. Możecie w ogóle mieć jakąś taką energię, trochę stresu w kwietniu. No trudno powiedzieć, czym ten stres jest spowodowany, ale zapewne chodzi o jakieś osoby, małżeństwa, partnerstwa, relacje. To jest tak, jakbyście byli w trakcie walki bez szans. Walki, która inaczej, pragnęli rzeczy, które nie są realne na, w kwietniu. Ale jeżeli to nie to, to po prostu świadczy to, że jesteście w energii nieuczciwych posunięć. Czyli tak jakby, no właśnie, jest ta nieuczciwość z waszej strony wobec kogoś, więc no mogłaby tu być jakaś zdrada. Być może ktoś czegoś nie zakończył jeszcze, a już randkuje, flirtuje, robi rzeczy z inną osobą. No, możecie mieć taką energię, dosłownie. Możecie być, możecie w ten sposób funkcjonować w kwietniu. E, moi drodzy, jeżeli, tak jak mówię, albo tutaj zdrada, albo jakieś tam, no mogą być też jakieś oszczerstwa, no może tak być jakaś, jakaś obmowa, plotkowanie, oczernianie, no taka, taka, taka energia, lub po prostu niektórzy walczą o relacje, walczą o związek. Z zewnątrz przychodzi, kochani, z zewnątrz przychodzi karta śmierci i mamy tutaj, powtarza nam się znak, który już tutaj był. Był tu skorpion, król kielichów. I tu mamy faktycznie w tym tle Bo mieliśmy zakończenie związku relacji, spełnienie, sukces, chwilę wyrzutów sumienia, a następnie ruch do przodu, czyli wejście w najgorętszą fazę relacji, podjęcie się, wiecie, albo tu się ktoś do kogoś przeprowadza, wprowadza, tu jest ruch, tu są przyjazdy, spotkania, wyjazdy, tu mamy decyzję o wspólnym zamieszkaniu, wspólnym życiu, o wyjściu w kolejny etap relacji, w jakiś taki najgorętszy etap. No i tu jest wyznanie miłości, odwzajemnienie uczuć, zrównoważone emocje, dojrzała relacja, dojrzała miłość. I tu są właśnie te osoby, tak? Tutaj to jest ten, tu możemy mieć tego skorpiona, bo tutaj już dalej mamy duże arkana. I tu się też powtarza karta śmierci z zewnątrz, a śmierć jest też kartą skorpiona, więc u kogoś mógłby być to ten znak, ale naturalnie może to być u kogoś, a może nie być u nikogo. No bo co? Jeśli nie jest to konkretna osoba, to przychodzi po prostu, kochani, totalna, całkowita zmiana, przemiana, całkowita transformacja z zewnątrz, odrodzenie. Odrodzenie, ktoś przychodzi, kto chce odrodzenia relacji, odrodzenia związku, powstania na nowo jak Feniks z popiołów, dosłownie, tej relacji, tego związku, ta osoba powstaje na nowo jak Feniks z popiołu, tu jest odrodzenie w kimś. Może być uczuć, ale w ogóle zaczynamy wszystko od nowa. Przychodzi ktoś z zewnątrz, kto chce zacząć wszystko od nowa. Osoba dojrzała psychicznie. Osoba, która odcięła się lub odcina ostatecznie od jakichś starych problemów. Ktoś, kto czuje się już wyzwolony, ale też tu jest jakieś wyzdrowienie. Jeżeli ktoś potrzebuje tego, to przychodzi wyzdrowienie faktycznie, energia z zewnątrz, albo ktoś, kto wyzdrowiał, kto zdrowieje. No, też może tak być. Ktoś, kto ma nową perspektywę, uwolnił się od jakichś starych obowiązków, problemów, obciążeń, nie wiem, może od osób, może odciął ktoś, ktoś, kto odciął całkowicie kogoś w swojej przeszłości, czy, czy odciął się od jakiejś przeszłości. Czasami osoba, która wyszła z toksycznego związku, z toksycznej relacji lub oczyszczanie się z toksycznej relacji. Ale moi drodzy, no ktoś odcina się od przeszłości, tu jest przeprowadzka pokazana, więc tak jakby z zewnątrz, no ktoś do przeprowadzki, ktoś się przeprowadza, no możliwe. Duża regeneracja od nowa, ale i totalna zmiana. Także oczyszczanie się z jakiejś toksycznej relacji też. Moi drodzy, co więcej? No z zewnątrz to jest też karta mówiąca o zakończeniu związku, więc mogłaby osoba z zewnątrz zakończyć ten związek. Jeżeli to już mówimy o innej sytuacji, nie o tym, co przed chwilą z karty śmierci, ale może być po prostu jeszcze zakończenie, czyli ktoś z zewnątrz zakończa, czyli to tak jakbyście nie wy zakończali związek, relację, tylko druga osoba. Z kimkolwiek tam jesteście w relacjach czy w związkach, to jest tutaj zakończenie. Dlatego, że ta relacja, ten związek nie sprzyja do dalszego rozwoju, albo z zewnątrz osoba komunikuje, informuje, że jest konieczność dokonania zmian, takich całkowitych, totalnych zmian. Już nie będzie tak, jak było, będzie zupełnie inaczej i to jest też możliwe. I moi drodzy, Nowy początek. Tu jest właśnie zakończenie, ale i powolne otwieranie się na nowe y, możliwości y, i konieczność podjęcia też decyzji. Nowy początek, przede wszystkim nowy początek. W każdym razie, co tutaj mamy? Nadzieje, obawy. W nadziejach i w obawach mamy, moi drodzy, pięć kielichów. I teraz e, obawy, jakie tutaj macie w tym wszystkim, e, są, jakby obawiacie się, że utraciliście coś, co już nie będzie dla Was dostępne, ewentualnie osobę, która już nie wróci, że wiecie, że to pożegnanie na stałe, że to już koniec na zawsze. No i tu się obawiacie, czy aby ten koniec nie jest na pewno na zawsze. O, to jest taka, e, taka sytuacja. No tu się ktoś obawiałby rozpadu związku, rozpadu relacji, faktycznie rozstania w miłości, albo się ktoś obawia tego rozstania. No też może być taka sytuacja. Jeżeli nic z tych rzeczy, moi drodzy, to obawiacie się rozczarowania, aby się nie rozczarować kimś albo sytuacją. I <clears throat> być może, być może, moi drodzy, a czy tutaj jeszcze możecie mieć nadzieję na to, że w pięciu kielichach nadzieja jest na to, że nie ma sensu martwić się jakimś istniejącym problemem, bo szczęście jest blisko i to daje Wam dużą nadzieję. Być może, że wiecie, że ktoś daje Wam szczęście, czy szczęście może dać Wam ktoś inny i że szczęście jest blisko ogólnie. Także mm, jedynie co obawialibyście się tutaj porażki uczuciowej, kolejnej na przykład, żeby znowu nie było smutku, żalu, straty i rozstania, żeby związek, relacja nie była skomplikowana, żeby ktoś Was nie zostawił. No, to chyba tylko tyle. Obawiacie się, że będziecie rozpamiętywać przeszłość na przykład też. Mhm. E... Obawiacie się samotności też, aby znowu nie zostać samemu samej. Rada, wskazówka, wynik przesłania, siódemka buław. Siódemka buław mówi, aby mierzyć się z tym, w co się wierzy, więc to jest też istotne, moi drodzy. I przede wszystkim tutaj trzeba uważać, bo w jakąś relację, w jakieś związki wtrącają się osoby trzecie lub konkretna osoba. No więc finalnie jest tu jakaś zazdrość i zawiść. A więc jeżeli to wykończycie, no to ktoś tutaj zazdrości, jest zawistny, że macie kogoś innego, kogoś nowego, że budujecie sobie z kimś innym coś albo randkujecie, flirtujecie. No a jeżeli wy, jeżeli ktoś zakończył z wami, no to wy tutaj macie taką energię, gdzie no po prostu Nie chcieliście, tak, tego zakończenia. Ale moi drodzy, jeżeli są jakieś problemy, nieporozumienia, wtrącają się osoby trzecie, no to trzeba tutaj rozeznać, kto taki jest zawistny i zazdrosny w tym otoczeniu z najbliższych, że, kochani, dostarcza Wam ciągle y, jakichś problemów, nie? Ważne jest też tutaj, aby pokonać strach przed nowymi wyzwaniami, przed nową relacją, przed zaangażowaniem. Tu jest też właśnie skupienie się na tym, żeby się zaangażować i pokonać lęk, strach przed zaangażowaniem. Moi drodzy, presja otoczenia tutaj może być też, ewentualnie uciekanie od jakiejś rzeczywistości. W każdym razie wszystkie problemy, które są, są do przezwyciężenia. Należy być tylko ostrożnym, uważnym i dzielnym, e, moi drodzy, aby nie przeoczyć jakiejś ważnej sprawy e, i nie pozostawiać biernym. E, I nie pozostawiać biernym. Tu jeszcze mógłby zdradzić Was ktoś, no jakiś wasz sekret, tajemnica, jakaś osoba, z którą się przyjaźnicie, przyjaciel, przyjaciółka. Więc też na to trzeba byłoby uważać. No bo moi kochani, generalnie chodzi o to, że tu jest odwaga, wytrwałość i chodzi o tą odwagę, wytrwałość, gdzie ona tutaj cały czas właśnie pokazuje, też karta mądrości wyroczni, że zwycięstwo jest możliwe, pokonanie trudności jest możliwe. I jeżeli nawet okres będzie niepomyślny przez jakiś czas, to mm, nie ustępujcie, nie odpuszczajcie, bądźcie uparci, bo tylko zdecydowane podejście i mądre posunięcie doprowadzi Was do zwycięstwa. Po jakichś niepowodzeniach ostatecznie zwyciężacie, więc czy tak, czy inaczej, może chodzić też o wyznaczenie granic. Jeżeli były zasady albo będą zasady, ktoś postawi zasady, to Wy też może powinniście jakieś własne zasady też ustalić i wyznaczyć granice, tak? Nie dać sobie wejść na głowę, jeżeli jest jakaś osoba, która bardzo gdzieś tam mocno ingeruje w wasze życie osobiste, w waszą relację, to wyznaczcie granice tej osobie, że no sorry, ale to jest moje życie, mój związek, moja relacja, moje decyzje, a twoje niekoniecznie, że tak powiem, doradztwo mi służy i jest dla mnie właściwe, nie? No i tyle. Także dbajcie o siebie. Buziaczki, pa pa.